Witajcie, moi drodzy. Na przestrzeni ostatnich kilku lat bardzo dużo podróżowałam samolotem i jakby takie samotne podróże wykupione wręcz z dnia na dzień stały się, no może nie moją codziennością, ale czymś całkowicie normalnym, więc wydaje mi się, że coś tam wiem o samym zakupie biletów i tego, jak można by to zrobić w taki jak najlepszy, bezbolesny i też ekonomiczny sposób, więc pomyślałam, że takimi kilkoma radami się z wami podzielę. Szczególnie to będzie istotne dla osób, które no właśnie chciałyby zacząć takie bardziej spontaniczne podróżowanie. Być może pandemia ym, jakoś tak nakierowała was na to, że hej, y, trzeba zawsze wykorzystywać jakiś czas, który ma się sobie dany, bo nigdy nie wiadomo kiedy, w jaki sposób zostanie wam on odebrany. Y, albo, no cóż, każdy ma jakieś tam różne motywacje. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli jakoś tak w pełni wykorzystać z powrotem y, dobrodziejstwo tanich linii lotniczych i że one cały czas będą miały prawo istnienia. W każdym razie przejdziemy już do jakichś konkretnych, um, konkretnych porad, powiedzmy. Ja największe doświadczenie mam stricte z linią Ryanair, ponieważ głównie podróżuję do Francji i do Belgii i jakby ten, ten, te właśnie loty z Ryanaira są tam dostępne i jakby ja najbardziej no, mogę jakby się wypowiedzieć tylko na temat właśnie Ryanaira samego w sobie, ale analogicznie różne linie lotnicze tanio działają podobnie, jednak właśnie Ryanair jest taką najbardziej popularną, ale też niektóre te rzeczy się sprawdzą w przypadku regularnych linii lotniczych, bo zazwyczaj te zachowania są bardzo um, porównywalne. Coś, od czego zawsze warto wyjść, szczególnie jeśli, jeśli jakby dopiero właśnie planujecie swoją, powiedzmy, główną wycieczkę, nie wiecie, czego się do końca spodziewać, to jest porównanie cen, porównanie cen z różnych linii lotniczych. I to najlepiej jakby się sprawują w tym przypadku różne skanery, które właśnie mają w sobie wrzucone wszystkie linie lotnicze i cały jakby rozkład jazdy i tam najlepiej to warto porównywać, niż robić to pojedynczo na poszczególnych, na poszczególnych stronach. Ja na przykład używam Fly for Free, podlinkuję też tę stronę na dole i jakby mi się sprawdza idealnie, są różne, ale to jest tak, dla mnie jest bardzo intuicyjna i to można sobie też ładnie odpalić jakby plus i minus cztery dni, czy tam trzy do waszego, do waszej planowanej podróży i wtedy sobie porównać dokładnie cenę wyjściową e, konkretnego przylotu. W momencie, gdy już więcej wiecie, kiedy co chcecie kupić, to wtedy można porównać to właśnie z tą stroną oficjalną waszego przewoźnika i wtedy zobaczycie, czy ta cena różni się od tej, która jest dawana przez pośrednika, czyli w tym przypadku Fly for Free i S K, tak mi się wydaje, że tutaj jest jakby, współpracuje tutaj akurat z tymi wszystkimi liniami, powiedzmy, lotniczymi, z tymi firmami. Jednak wtedy warto sobie też zobaczyć, porównać tę cenę właśnie z pośrednika i też z linii lotniczej, żeby zobaczyć, czy ta cena się w jakimś tam stopniu różni.
Na pewno warto sobie, jeśli możecie sobie na to pozwolić, no to nie podróżować w weekend, szczególnie tutaj chodzi o piątek i sobotę, zawsze są najdroższe dni. Nie jest to zawsze, oczywiście to się może w jakiś sposób różnić, niemniej jednak tak w środku tygodnia, środa, zazwyczaj wtorek, wtorek, środa zazwyczaj jest takim najlepszym dniem do jakby kupienia biletu i one są znacznie tańsze. Czasami to jest nawet, nie wiem, dziesięć procent porównaniu ile kosztuje, ile kosztowałby ten sam bilet dzień wcześniej. Więc warto się zastanowić, czy Wam się to nie opłaca. Oczywiście to zależy od tych różnych czynników, że jakby sam lot sobie nie powinien być jakby jedynym kryterium, jakby cena biletu nie powinna być jedynym kryterium, jaki bierzecie pod uwagę, bo to też zależy od możliwości transportu późniejszego, czy na przykład będziecie mieli jakby możliwość przenocowania później, zależy też w jakim celu oczywiście lecicie do konkretnego miejsca, czy macie gdzieś zatrzymać i, i tak dalej. Warto to wszystko jakby sobie przeanalizować, my to jakby omawiamy stricte um, lot sam w sobie i to, jak zrobić najbardziej e, ekonomicznie, powiedzmy. Mm, I cóż, tutaj mam kartkę przed sobą, więc będę patrzeć, co tu się dzieje. A, i ważna rzecz na pewno, yy, która, yy, o której słyszałam, nie wiem, czy ona jest prawdziwa, jakby tak puszczam być może plotkę dalej w obieg, niemniej jednak yy, u mnie to się w jakiś sposób sprawdziło, to to, że no cóż, nasze jakby dane i S E O i wszystko działa tak niesamowicie, że no wiadomo, że skanuje się to, w jaki sposób użytkownicy co robią w sieci. W związku z czym może się przytrafić taka sytuacja, nie musi, ale może, że na przykład patrzycie na, wchodzicie na ten um, Fly for Free albo jakiś taki inny, y, innego pośrednika z um, biletami y, lotniczymi i jednego dnia ta cena jest taka, ale na drugi już jak sprawdzicie na ten taki sam dzień, to może ona drastycznie wzrosnąć. Czasami nawet nie drastycznie, ale jest to jakiś tam sposób już jednak cena wyższa, dlatego co ja szczególnie polecam naprawdę, to um, zanim w ogóle zaczniecie szukać już tak fizycznie, to zobaczcie dokładnie jakby kiedy chcecie jechać. Już miejcie te daty przygotowane, żeby nie było takiej sytuacji, że myślicie sobie i zasiadacie tam za tydzień, a ta cena jest naprawdę znacznie, znacznie wyższa, więc najlepiej to jest zrobić tak, jakby usiąść raz i dobrze i mieć już od razu przy jednym posiedzeniu przy komputerze, czy przy komórce, czy gdziekolwiek i mieć ten lot wykupiony. To czasami to zależy od jakby konkretnego, konkretnego urządzenia i na jednym będzie cena niższa, na drugim wyższa, ale też zależy, czy jesteście zalogowani na swoim koncie i tak dalej. Nie jestem pewna na sto procent, jak to działa. Różne mogą być, że tak powiem, tutaj teorie. Nie widziałam nigdy nic, nic, nic takiego potwierdzającego na sto procent właśnie tutaj te, te zachowania. Niemniej jednak no, u mnie też tak było, że czasami na drugi dzień sprawdzałam cenę i ona już była jednak inna. Nie zawsze, ale to się zdarzało, więc tylko Was uprzedzam, że może takie coś wystąpić, dlatego warto um, kupić od razu bilet, na który, że tak powiem, macie ochotę. Mm. Są dwie szkoły. Czas, jedna, jedna mówi, że warto jest kupować bilet znacznie wcześniej, a druga, że jest warto kupować je y, dosłownie kilka dni przed. Zazwyczaj, jeśli chodzi o, tych, o te tanie linie lotnicze, to jednak lepiej jest zrobić to znacznie wcześniej, jeśli tylko oczywiście macie taką możliwość, bo wtedy te ceny są naprawdę śmiesznie tane, tanie, a w związku z czym, że to, to już są jakby tanie linie, tanie linie lotnicze, to często te właśnie loty kilka dni przed już są, no potrafią być znacznie, znacznie droższe. Oczywiście tutaj mogą się zdarzyć jakieś wyjątki od reguły, niemniej jednak ja z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że warto jest na przykład kupić ten, ten bilet trzy miesiące przed i to wychodzi, mnie przynajmniej to wychodziło zazwyczaj znacznie, znacznie lepiej niż ten zakupiony dwa dni przed. To oczywiście zależy ponownie, ale jeśli jakby tutaj używacie tych tanich linii lotniczych, to raczej bym polecała takie wcześniejsze planowanie, a jeśli chodzi o takie już regularne, to wtedy być może to kupowanie z dnia na dzień się bardziej opłaca. A oczywiście to też zależy od waszego stylu życia i podróżowania, bo no, niektórzy chcą mieć to zaplanowane znacznie wcześniej, a niektórzy po prostu polecą tam, gdzie akurat dusza ich poniesie i jakby to jedno i drugie jest spoko. Podejrzewam, że jeśli te słowa są w jakiś sposób interesujące dla ciebie, no i to, to dopiero zaczynasz jakby takie powiedzmy bardziej spontaniczne podróżowanie, jakby planowanie, więc dla ciebie pewnie również to szukanie, um, szukanie lotów wcześniejsze okaże się bardziej skuteczne. Jeszcze jedna rzecz do Ryanaira samego w sobie, o czym chciałam wspomnieć, to aplikacja. Jeśli już któryś raz, że tak powiem, regularnie stosunkowo używacie jakiejś konkretnej linii lotniczej, to warto się zastanowić, czy nie, czy nie założyć jakiejś karty członkowskiej. Ja akurat założyłam sobie po prostu konto na My Ryanair i tutaj często podlegają mi tam jakieś mniejsze lub większe zniżki. To naprawdę działa, więc szczególnie, no, jeśli właśnie nie, nie jest to jakaś jednorazowa akcja, tylko jest, przytrafia się to dosyć regularnie, to warto jest sobie to rozkminić, czy, czy by takiej, takiego jakby profilu sobie nie założyć. Ja swój założyłam ym, z myślą o kupowaniu, jakby miałam taką zniżkę z Erasmusa, chociaż tak za bardzo jej nie wykorzystałam, ale no jakby tylko Erasmus w ogóle współpracuje z Ryanairem, jeśli chodzi o jakiekolwiek zniżki. Normalnie Ryanair takich rzeczy nie udziela niestety. W związku z czym yy, dlatego w ogóle no, tą aplikację odkryłam i to naprawdę ma sens, bo i nawet jeśli to nie jest jakaś gigantyczna różnica w cenie, to jednak jest jakaś i bardzo zazwyczaj jednak ta cena jest lepsza niż za, um, niż za pośrednictwem właśnie takiego, tego Fly for Free albo jakiegoś takiego innego pośrednika podróży, więc tutaj jakby warto o tym wspomnieć. I jeszcze jedna rzecz, w momencie, gdy już kupujecie bilet, to przynajmniej na aplikacji Ryanair jest coś takiego, że można od razu wybrać opcję bagażu, jakby wykupienia bagażu, albo można to zrobić na ostatnim etapie kupowania, jakby na ostatnim etapie już finalizacji prawie że transakcji. I jest różnica w cenie w tym przypadku. W momencie, gdy wybieracie, bo ja zawsze wybieram zazwyczaj ten jeden bagaż podręczny mały do wzięcia ze sobą, to ta cena pierwsza jest wyższa niż ta cena końcowa. Ona wtedy wynosi tam dziesięć euro powiedzmy, a wcześniej potrafi wynieść, no nie wiem, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia parę. To nie jest, jest też jakaś gigantyczna różnica, ale no też zależy od wasz, oczywiście kierunku waszego lotu i tak dalej. Jednak może się to okazać różnicą, więc miejcie oczy szeroko otwarte, jakby jak tutaj, jak to tutaj wygląda, bo podejrzewam, że takich haków też może być więcej. Ja akurat ten jeden wyłapałam i to też pomyślałam, że warto byłoby Wam o nim wspomnieć. Tak na dobrą sprawę to były takie wszystkie moje triki związane z jakby samym kupowaniem biletów lotniczych i tego, jak się za to zabrać.
Jeśli macie jakieś takie porady od siebie, to też chętnie, że tak powiem, się z nimi zapoznam. Z takich drobnych tipów podróżniczych to na pewno chciałem wspomnieć o tym, że nie warto drukować biletów, tylko lepiej mieć to właśnie na aplikacji albo na mailu. Jeśli akurat przychodzi do tego Ryanaira nieszczęsnego, cały czas o nim mówię, to ta aplikacja jest bardzo fajnie skoordynowana z waszym lotem i jakby nie szukacie po mailu tam gdzieś tam w jakichś tam oczeluściach telefonu właśnie tego biletu i, i kodu, tylko macie go jakby zawsze przy sobie, odpalacie i on jest gotowy i super. Też często na przykład pokazuje się na telefonie jakby do, w której bramce, gdzie jest jakby odprawa zawczasu, więc jakby taka wygoda użytkowania aplikacji w tym przypadku jest fajna, no ale ponownie to zależy od tego, jak często macie no jakby tego konkretnego no właśnie Ryanaira, czyli w tym przypadku tego pośrednika, te, tej linii lotniczej używać, to być może nie będzie się wam opłacało kupować, zakładać takiej dodatkowej aplikacji i jakiejś tam karty członkowskiej, niemniej jednak ja to mogę serdecznie od siebie polecić, bo naprawdę się opłaca. I taki jeden tip, który gdzieś tam stosunkowo niedawno wyczytałam, który był <laughs> całkiem fajny, to, że zawsze jak wchodzisz na samolot, to przysługuje ci poduszka, którą możesz sobie wziąć jakby niezależnie od tego, jaki masz, jaki masz bagaż, a niestety Ryanair ostatnio no właśnie um, usunął tą możliwość posiadania bagażu um, walizki, powiedzmy dodatkowej. I o ile normalnie to można było mieć i plecak, czy tam jakiś tam, wiadomo, mały podręczny bagaż wyboru, taki, który masz przy sobie, plus walizkę, która tam ma też całkiem fajne wymiary, już nie pamiętam jakie to tam są, chyba pięćdziesiąt, siedemdziesiąt na trzydzieści czy coś w tym stylu. I to jest naprawdę fajna walizka, którą bardzo dużo można spakować i nie potrzeba absolutnie brać tej takiej pełnej, e, szczególnie jak nie idziecie na, nie wiem, na parę miesięcy gdzieś, tylko dosłownie na tydzień czy dwa, a właśnie tak to wygląda. To e, a propos tej poduszki, wróćmy do tego. Można zamiast wypełniać ją y, pierzem, to można po prostu sobie wziąć samą poszewkę i wypełnić ją ubraniami. Bardzo fajny tip, polecam, szczególnie jeśli macie problem z pak- z pakowaniem się e, i już jakby w, w tym końcowym momencie nie macie jakby, znaczy nie chcecie po prostu dokupować kolejnego bagażu za stosunkowo duże pieniądze, patrząc na to, jak tanie są bilety same w sobie zazwyczaj, no to tylko taki tip tutaj wam rzucam i to, że hej, naprawdę da się spakować bardzo łatwo, być może jakieś takie tipy co do samego pakowania dam, jeśli chodzi o takie kosmetyczne rzeczy, ale też ubrania, bo naprawdę nie trzeba mieć nie wiadomo ile rzeczy, bo koniec końców i tak nosisz to samo i da się spokojnie spakować w małą, podręczną praktycznie walizkę i pojechać na dwa tygodnie gdziekolwiek i będzie spoko. Ja wyjeżdżając na Erasmusa miałam dwie walizki przy sobie, podczas gdy w jednej miałam instrument, miałam obój yy, i on zajął mi ponad połowę tej jednej walizki, tylko jedną dużą i to mi starczyło jakby yy, w spakowaniu się, no tylko jeszcze miałam plecak, ale no to cztery miesiące ponad spędziłam tam i wystarczył mi tylko taki jeden, yy, cóż, i taka, takie dwie walizki, więc naprawdę nie trzeba nie wiadomo czego mieć i można sobie spoko dać radę. Dobra, to były wszystkie rady ode mnie na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia.